Witam na kanale Telefonshreka. Dzisiaj sprawdzimy sobie, czy na tym urządzeniu działa Counter Strike. Ale zanim włączymy Counter Strike'a na tym urządzeniu, niech się załaduje. I oczywiście, jak już pewnie wiecie, potrzebujemy klawiatury i myszki. Na szczęście mój komputerek ma wejścia USB, dzięki czemu na pewno podłączymy klawiaturę i myszkę. Od razu mówię, nigdy nie grałem w Counter Strike'a na tym, a w zasadzie ogólnie nie grałem w Counter Strike'a, więc jakby to szło, to może mi iść kiepsko, co prawda, ale nie obiecuję, że będzie szło na tym komputerku. Widzimy, że już się coś załadowało. Nie wiem, czy będzie źle. No i już się coś zacięło. Po włączeniu Counter Strike'a i kliknięcia opcji Options jest taki dźwięk.